Większość, słysząc gołąb, ma w głowie to, czyli gołębia miejskiego. Jednak gołębiem był również ten delikwent, czyli ptak Dodo. Tak, ptak Dodo był gołębiem. Ale ja jednak skupię się na gołębiach występujących w Polsce, a jest ich pięć gatunków. Zacznijmy od największego z naszych gołębi, czyli grzywacza. Czemu się tak nazywa? Bo ma na karku białą grzywę. Nie jest ciężko go rozpoznać. Ma dość krępą sylwetkę, nie za dużą głowę i dość długi ogon. Jeśli chodzi o ubarwienie, to ma lekko różowawą pierś i jest generalnie szary, jak prawie każdy polski gołąb. Jednak głowa jest innego odcienia niż reszta ciała. Ma szeroki pasek na skrzydle, który jest główną cechą, po której rozpoznaje się go w locie. Końce skrzydeł są czarne, koniec ogona jest również czarny. Młody ptak pozbawiony jest grzywy, a dziób jest szary, a nie żółty, jak u dorosłego ptaka. Co ciekawe, grzywacz jest ptakiem łownym. Czy jest dobry? Nigdy nie jadłem, ale podobno smaczny. Grzywacz kiedyś był ptakiem pogranicza lasów i wsi, jednak aktualnie stał się gdzieniegdzie praktycznie miejski. W miastach, gdy tylko jest jakieś drzewo, to na nim gniazdo ma grzywacz. A w takiej Słowenii pozostaje on gołębiem w pełni dzikim, stroniącym od miast. W Polsce większość ptaków odlatuje na zimę, jednak coraz słabsze polskie zimy powodują, że część ptaków pozostaje na zimę w kraju. Podczas odlotów zbierają się w duże grupy, liczące niekiedy tysiące ptaków. Oczywiście, jak to gołąb, grucha, podobnie do miejskiego. Przejdźmy teraz do siniaka, czyli gołębia, który praktycznie niczym się nie wyróżnia. Jest mniejszy od grzywacza, troszkę również mniejszy od miejskiego. Na szyi ma mieniący się na zielono siny kołnierzyk, stąd nazwa siniak. Jednak występuje on tylko u dorosłych ptaków. Na ziemi, kolorystycznie, to poza lekko różowawą piersią jest cały szary, z wiotkiem końcówek skrzydeł i ogona, które są czarne. Na skrzydle ma dwa mało zaznaczone czarne paski. W locie odróżnić go można od grzywacza, z którym na zimę zbiera się w stada, po braku białego paska na skrzydle. A oto jego gruchanie. Przyszedł czas na gołębia miejskiego, czyli zdziczałego gołębia hodowlanego, czyli udomowionego gołębia skalnego. Wiem, że brzmi to trochę jak incepcja, tylko o gołębiach, no ale nic na to nie poradzę. Problem z tym gołębiem jest taki, że przez skrzyżowanie się z uciekinierami z hodowli to może wyglądać bardzo różnie. Część wygląda identycznie jak ich dziki poprzednik, czyli skalny, z ciemniejszą głową, jaśniejszym tułowiem i dwoma czarnymi paskami na skrzydle. Jednak z rozpoznawaniem go jest tak, że trzeba bardziej patrzeć na to, czy nie wygląda jak inny gatunek, niż na to, czy wygląda jak miejski.
Teraz przejdźmy do moim zdaniem dwóch najładniejszych gołębi, czyli do sierpówki i turkawki. Zacznijmy od sierpówki, zwanej gołąbkiem wojny, ponieważ jej pojawienie się w Polsce zbiegło się w czasie z wybuchem drugiej wojny światowej. Jest najliczniejszym z aktualnie występujących w Polsce dzikich gołębi. Jest mniejsza od wcześniej wymienionych, jednak mimo to świetnie sobie radzi, nawet jak już się jakaś trafi w ciężką zimę. Ciężko pomylić ją z innym gołębiem, jest cała brudno-biała, końce skrzydeł ma czarne, a ogon jest długi. A skąd nazwa sierpówka? Od sierpu, czyli czarnego paska przechodzącego po karku. Warto również coś powiedzieć o tym, jak przyjemne dla ucha odgłosy wydaje synogardlica turecka, bo tak również jest nazywana. A turecka, bo jej ekspansja na Europę zaczęła się właśnie w Turcji, skąd w krótkim czasie zadomowiła się w praktycznie całej Europie. Ostatnim dzikim gołębiem występującym w Polsce jest pod względem wyglądu chyba najładniejszy z polskich gołębi, czyli turkawka. A czemu turkawka? Posłuchajcie jej odgłosów. No to chyba odpowiedź nasuwa się sama. Jest również najrzadszym z polskich gołębi, a widać ją bardzo rzadko, bo stroni od ludzi. Nie jest do pomylenia z innymi gołębiami, ponieważ na skrzydle ma bardzo charakterystyczny rysunek. Na szyi ma pręgowany kołnierzyk, a ogon jest czarny z białą otoczką.